Moon Studios może zostać zamknięte, chaos spowodowany Grand Theft Auto sześć i wiele więcej. Zapraszam. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, to mój kanał Okiem Deva. Jeżeli chcecie wspierać jego rozwój, zapraszam do lajków, subów, udostępnienia dalej, dołączenia do Discorda, Patronite'a, e, tak jak ci wspaniali ludzie, którzy tutaj wspierają już kanał. E, zapraszam do linku w opisie, e, tam dowiecie się więcej. I teraz szybki przegląd wiadomości, które przewinęły się ostatnio przez Giereczkowo, więc w pierwszej kolejności Moon Studios może zostać zamknięte. E, Studium e, Moon Studios, tak, z Austrii, e, twórcy w serii Ori i No Rest for the Wicked, może zostać zamknięte z powodu negatywnych recenzji ich najnowszej gry. Założyciel i dyrektor studia Thomas Mahler podzielił się obawami na oficjalnym serwerze Discorda swojej gry. I tutaj cytat. Myślę, że ludzie sądzą, że żartuję, gdy proszę o pozytywne recenzje, bo w ich umysłach zawsze jest jakiś wielki wydawca w tle, który pokryje koszty. Rozpoczął Mahler swoją wypowiedź. Jeżeli piszecie tutaj, cieszycie się z Wicked, czekacie, czekacie na przyszłą aktualizację, ale nie zostawiliście pozytywnej recenzji. Całkiem możliwe, że za kilka miesięcy już nas nie będzie, bo zostaliśmy zbombardowani negatywnymi recenzjami, co prowadzi do tego, że ludzie nie kupują gry, a to oznacza, że nie zarabiamy żadnych pieniędzy i będziemy musieli zamknąć działalność. Tutaj jest parę wątków tak naprawdę do rozpakowania w przypadku tego studia, ale yy, pomijając przypadek tego studia, który omówię na końcu, faktem jest, że Moon Studios samo w sobie jest faktycznie indie, w sensie ono nie ma wydawcy. Yy, nikt im nie płaci za development, oni się utrzymają sami, więc każda wydawana przez nich gra to jest inwestycja, która jeżeli się nie zwróci, będzie sprawiała, że w końcu studio się zamknie. Wszyscy chwalą No Rest for the Wicked, oczywiście cały czas jest w Early Accessie, no ale jest to według mnie jedna z ciekawszych gier, no i naprawdę świetnie wyglądających i jak dla mnie to jest jedna z właśnie tych lepszych gier, na których czekam na pełną premierę. Natomiast faktem jest, że no właśnie negatywny sentyment z różnych powodów, o których za chwilę tutaj może spowodować faktycznie, że projekt się nie zwróci, no bo cały czas jest w rozwoju i to generuje koszty oczywiście, więc po części to jest prawda, ale przejdźmy dalej. Aktualnie No Rest for the Wicked posiada mieszane oceny na Steam z użytkownikami narzekającymi na różne aspekty projektu. Negatywne komentarze dotyczą głównie funkcji związanych z jakością rozgrywki, braku jasnych informacji o niektórych mechanikach i nastawienia gry na zdobywanie materiałów. Mahler wyjaśnił, że negatywne recenzje na Steam mogą zabić studio, zauważając, że y, jeśli No Rest for the Wicked nie zacznie osiągać lepszych wyników wkrótce, studio ma tylko kilka miesięcy życia. Y, Tutaj cytat dalej. Nie jestem pewien, czy ludzie rozumieją, że potencjalnie przyczyniają się do upadku studia, które chcą, by odniosło sukces, zostawiając swoje negatywne recenzje. Rozumiem, że niektórzy uważają, że to jedyny sposób, by dotrzeć do nas i zostać wysłuchanym, ale nawet takie firmy jak Grinding Gear Games nie będą w stanie wiecznie znosić takiej oceny. Grinding Gear Games to oczywiście twórcy e, chociażby Path of Exile, e, które no też mają teraz dwójkę w alfie, no i ludzie po nich jadą miejscami, jeżeli aktualizacja zaburza balans. Zresztą ta gra bardzo mocno też Jest odmienna pod wieloma względami od jedynki, co się niektórym nie podoba i tak dalej, no ale tak, oni mają lepszą trakcję zdecydowanie, to więc to, że mają negatywne recenzje, niekoniecznie powoduje to, że gra się nie sprzedaje i nie jest w stanie utrzymać studia. Poza tym już mają grę, usługę, która cały czas im zarabia, czyli właśnie pierwsze Path of Exile, więc tym samym oni są w troszeczkę innej sytuacji. No i szef Moon Studios wspomniał również o ogromnym ryzyku, jakie podjęli, by odkupić prawa wydawnicze do gry oraz o tym, że czyta każdą pojedynczą opinię, która jest publikowana. Co ciekawe, jedenastego maja dwa tysiące dwudziestego, co ciekawe, jedenastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku Thomas Mahler stwierdził na Twitterze, że firma nie jest w bezpośrednim niebezpieczeństwie finansowym, mimo wcześniejszych właśnie ostrzeżeń, odgrażań się i tak dalej. Stwierdził, że jego komentarze miały na celu przeciwstawienie się negatywnym recenzjom, które według niego były motywowane politycznie. No i No Rest for the Wicked oczywiście to dość hardkorowy, można powiedzieć, R P akcji z precyzyjnym systemem walki i zachwycającą oprawą wizualną, jednak jego trudny cykl rozwoju we wczesnym dostępie przesłonił potencjał gry i Moon Studios jest znane z wielu gier, przede wszystkim właśnie Ori and the Blind Forest i Will of the Wisps, które były jednymi z niewielu jasnych punktów w trudnym okresie Xbox One i wcześniejszy dostęp stał się sposobem dla deweloperów na rozwijanie produktów na oczach publiczności, przy okazji tego poprawiając grę tak, by się spodobać jak najszerszej publice i raczej tej grupie docelowej, a jednocześnie już zacząć zarabiać na produkcie. No i chociaż niektóre gry radzą sobie w tym modelu niezwykle dobrze, wydaje się, że biorąc pod uwagę renomę Moon Studios i oczekiwania fanów, no to ta klientela jest mniej skłonna dać właśnie No Rest for the Wicked kredyt zaufania. No i tutaj jeszcze y, trzeba przyznać, że to jest ciekawe, że Thomas Mahler narzeka na negatywne recenzje, bo też jego komentarze były takie, że no jak w studiu nie ma ludzi o określonym, powiedzmy, profilu orientacji, jeżeli w grach nie ma określonych postaci, to ludzie się o to plują. W sensie narzeka po prostu, że nie wiem, ludzie o zbyt liberalnych poglądach yy, łajają ich grę. Tyle, że aktualnie trend jest zupełnie, zupełnie inny. To właśnie teraz naciskanie na te ba- bardzo liberalne jakby elementy w grach często o, znajdują te głośne, negatywne recenzje, więc troszeczkę tutaj z tym nie trafił, to jest jedno. Drugie, Mahler słynie z wielu e, toksycznych komentarzy i kręcenia inby i e, mam potwierdzenia z trzech niezależnych źródeł, jak szefowie właśnie Moon Studios, i to jest chyba najcięższe do zrozumienia i do zaakceptowania też ludziom, którzy lubią gry Moon Studios, jak toksyczne jest kierownictwo tej firmy, które stroi sobie naprawdę niewysmakowane żarty względem pracowników, Ma co chwila, co chwila się na nich wydziera, tak naprawdę wywala tak naprawdę do góry nogami elementy projektu. Stąd też mogą być problemy właśnie z dopinaniem kolejnych funkcjonalności i no, tam nie istnieje coś takiego jak zdrowy, konstruktywny feedback, tylko raczej łajanie pracowników i niektórzy tam zostają tylko dlatego, że studio po prostu dobrze płaci, a inni z kolei dlatego, że chcą mieć solidną grę na koncie. No i to właśnie powoduje, że też ta jakość może developmentu nie jest taka, jaka by mogła być ze względu na to, jak jest firma prowadzona. No tutaj właśnie wydaje mi się, że to narzekanie, narzekanie tutaj szefa firmy jest trochę spowodowane tym, że chciałby zwrócić na siebie uwagę, nie wiem, troszeczkę ponarzekać po prostu na różne, powiedzmy teraz, kwestie klimatu politycznego i tak dalej. Wciąż niezależnie od tego, jakie jest tam szefostwo, to ludzie, którzy tam pracują, robią kawał naprawdę dobrej roboty. Dwie części Ori były fenomenalne. No Rest for the Wicked ma dalej potencjał stać się naprawdę solidnym tytułem, także ja czekam na pełne wydanie, że raz na jakiś czas ogrywam aktualizacje, jak wychodzą, jeżeli chodzi no, o No Rest for the Wicked. Natomiast to narzekanie tutaj zdecydowanie mam wrażenie, że nosi znamiona właśnie próby zwrócenia na siebie uwagi, a nie faktycznego problemu związanego właśnie z Moon Studios. Kolejno, według nowego raportu niedawne przesunięcie premiery Grand Theft Auto sześć na dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego szóstego roku wywołało znaczny wpływ na całą branżę gier, ponieważ studia i wydawcy próbują zaplanować kolejne ruchy, obawiając się lub mając nadzieję, że Rockstar może ponownie przesunąć datę premiery, premiery tego, co prawie na pewno będzie jedną z no, największych gier wideo w historii. W, w raporcie Bloomberga wielu deweloperów anonimowo wypowiedziało się o tym, jak zespoły tworzące niektóre gry, które wewnętrznie przesunęły swoje premiery, by uniknąć Grand Theft Auto sześć. Teraz mają nadzieję, że gra nie zostanie ponownie opóźniona, co ponownie mogłoby pokrzyżować ich plany. Inni z kolei liczą na opóźnienie, aby mogli przesunąć swoje rozwijane gry na dwa tysiące dwudziesty siódmy i zyskać więcej czasu. Jeden z deweloperów pracujących nad dużą grą wieloosobową powiedział Jasonowi Schreierowi z Bloomberga, że wcześniej opóźnili już grę z jesieni dwa tysiące dwudziestego piątego na wiosnę dwa tysiące dwudziestego szóstego. Zostało to zrobione głównie dlatego, że tytuł potrzebował więcej czasu, ale również po to, by uniknąć właśnie nowego G T A i teraz znaleźli się w trudnej sytuacji. Kolejne opóźnienie byłoby bardzo kosztowne i utrudniłoby grze rentowność. Brak tutaj opóźnienia i premiera już obok właśnie Grand Theft Auto sześć mogła być katastrofą, ponieważ sequel Rockstara prawdopodobnie pochłonie całą uwagę w miejscu premiery. Istnieje też obawa, że po prostu nowe G T A zostanie ponownie opóźnione, co oznacza, że jeżeli przesuną swoją datę premiery, aby go uniknąć, mogą wylądować tuż obok niego bez możliwości ucieczki. I teraz ja sobie zdaję sprawę, że według niektórych z was ta, ta gra was nie interesuje. Okej, was. Ja też nie wiadomo, jak bardzo się tą grą nie jaram. Chętnie ogram, na pewno. Natomiast Osoby, które nie będą grały w tą grę, nie są tak naprawdę rynkiem, patrząc na to, ile, te, ile ta gra sprzeda kopii. Tą grę będą grali ludzie, którzy normalnie zazwyczaj nie grają w gry. Piątka sprzedała ponad dwieście milionów kopii, czy teraz jeszcze znacznie więcej. Więc to, że według was ta gra się nie sprzeda albo nie interesuje was, nie znaczy, że nie zainteresuje kilkaset milionów ludzi na świecie, a tym samym w momencie premiery przed i krótko przed i krótko po absolutnie pochłonie cały ruch w internecie. I w tym momencie, jeżeli ktoś sobie zaplanował premierę w tamtym czasie, już ustawił cały marketing, gdzie to jest złożona operacja, marketingu, marketing gry nawet mniejszej, gdzie planuje się tylko kampanię na pół roku na przykład, to jest olbrzymie przedsięwzięcie. Marketing kosztuje dziesięć, piętnaście, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt procent budżetu developmentu gry. To jest wielkie ryzyko i w tym momencie ktoś większy przychodzi, eh, jednak zmieniałem datę premiery, bo nas stać, a was nie. No i to jest, to jest dosłownie często pogrzebanie kompletne innego tytułu. I dlatego wszyscy bardzo wstrzymywali się z prezentacją swoich dat premier, zanim Rockstar nie ogłosił właśnie oficjalnej daty premiery Grand Theft Auto. Na początku mówiono oficjalnie w dokumentach, że to będzie na jesień, ostatecznie to przesunięto, właśnie nie deklarowano się na datę, żeby im nie zarzucono kłamstwa, więc tym samym no teraz mamy tą oficjalną datę, natomiast nie znaczy, że ona się jeszcze nie przesunie. I tym samym wiele tytułów po prostu dostanie po łbie za to, że akurat zderzą się z większym na rynku. No i w tym momencie można powiedzieć, no trudny rynek, no dobra, tylko że no powiedzcie to grupie na przykład pięćdziesięciu deweloperów, którzy zrobią na przykład bardzo dobrą grę, która będzie w ogóle jakościowa, która będzie zrobiona z sercem i bez marketingu absolutnie się nie obroni, nie przeżyje. Tylko dlatego, że właśnie nowe G T A będzie miało taką kampanię marketingową, która jak czarna dziura po prostu we, wessie całą uwagę, całe światło po prostu na dany tytuł, więc no to nie jest takie proste i to nie jest tak, że dobra gra sama się obroni, to nawet się nie łudźcie, że, że tak będzie, więc niestety tutaj no, prawo większego jest tragicznie krzywdzące dla mniejszych twórców i Bloomberg informuje, że na spotkaniach odbywających się w głównych wydawnictwach i studiach całej branży analitycy biznesowi próbują ustalić, czy wielki sequel Rockstara pojawi się na czas, czy zostanie ponownie opóźniony, jak to wpłynie na obecne projekty w fazie rozwoju. W tych kalkulacjach nie uwzględnia się jeszcze trybu online, który ma, może pojawić się później, bo trzeba pamiętać, że w dwa tysiące trzynastym premiera Grand Theft Auto Online nastąpiła kilka tygodni po premierze właśnie piątki. To mogłoby okazać się ogromnym problemem dla gry online, która unika początkowej premiery, ale wciąż pozostaje pochłonięta przez tryb wieloosobowy właśnie Grand Theft Auto sześć. I wiemy przynajmniej o jednej konkretnej grze, nadchodzącym Battlefieldzie, która zmieniła swoje plany wydawnicze od czasu opóźnienia właśnie G T A i obecnie celuje w premierę przed marcem dwa tysiące dwudziestego szóstego.
Więc no to właśnie są też te pokłosia em, zmian tych terminów i Rockstar Games ogłosił w zeszłym tygodniu, że Grand Theft Auto właśnie nie pojawi się pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego, jak zapowiedzieli. No i oczywiście fani nie byli zapowie- za-, zadowoleni z tego opóźnienia, ale Rockstarowi udało się odzyskać ich przychylność dzięki ogromnemu nowemu zwiastunowi i ponad e, tam siedemdziesięcioma em, zrzutami ekranu, piękną stroną internetową i tak dalej. No marketing po prostu zrobił swoje, a gracze często mają pamięć złotej rybki, więc e, to, że l-, część ludzi jest niezadowolonych z przesunięcia premiery, no z drugiej strony i tak kupią. To jest właśnie to. To jest mniej więcej tak samo, te, tak jak z, z drugim Switchem, że też niezależnie od tego, jak Nintendo czy Rockstar będzie traktować graczy, o ile ostatecznie to będzie przynajmniej częściowo spełnienie oczekiwań, to ludzie i tak to kupią. I niestety tym samym pominą masę innych wartościowych gier, bo tak to niestety działa. Kolejna. SAG-AFTRA versus A I, kolejne starcie. SAG-AFTRA publicznie ujawniło swoje nowe propozycje warunków chroniących przed wykorzystywaniem generatywnej sztucznej inteligencji, odpowiadając na ofertę złożoną przez firmę z branży gier wideo trzydziestego kwietnia. Odpowiedź wydana drugiego maja i obecnie udostępniona publicznie szczegółowo opisuje kontrpozycję związku dotyczące konkretnych warunków i używanego języka, a także zawiera bardziej przystępne wyjaśnienia. Niektóre przykłady obejmują zmianę formułowania, em, dialogi z głosem na materiał wokalny i tak dalej. Są różne szczegóły w tej umowie. Jednym z kluczowych punktów jest Secondary Performance Payment, czyli jednorazowa płatność mająca na celu ochronę aktorów występujących w motion capture przed całkowitym zastąpieniem przed generatywną sztuczną inteligencję. Związek oznajmił, że jest skłonny ustąpić w kwestii wysoko, wysokości płatności, umożliwić coroczny audyt i uczynić tę płatność opcjonalną zamiast obowiązkowej. SAG-AFTRA odrzuciło dwunastomiesięczny limit do raportowania o wykorzystaniu występu aktora, ponieważ gry mogą z-, trwają, y, znacznie dłużej niż dwanaście miesięcy, w sensie chodzi o development gry. Jak wynika z odpowiedzi, a pracownicy mogą potrzebować informacji, które sięgają dalej niż wspomniany okres. E, czyli firmy też nie chciały się przyznawać do tego, e, jak i gdzie jest wykorzystywany dany aktor, co też no, prowadziłoby prawdopodobnie do wielu zakłamań, patrząc na to, jak działają korporacje. Początkowo pracodawcy chcieli zapewnić ochronę przed A I wyłącznie dla nowych występów, no ale ostatecznie rozszerzono właśnie tą ochronę poza inne występy interaktywne i teraz firmy są gotowe objąć ochroną każdą pracę wykonaną w ramach właśnie tych działań interaktywnych, jeżeli chodzi o aktorstwo, niezależnie od tego, kiedy zostało nagrane, jako cyfrową replikę. Studia dążą do modelu, w którym mogą używać repliki występu bez specjalnego pozwolenia, lecz są gotowe zapłacić minimalną stawkę dla franczyzy, w której aktor wcześniej pracował. SAG-AFTRA utrzymuje, że firmy zawsze powinny najpierw informować pracownika i uzyskać jego wyraźną zgodę.
Co wydaje się fair, że pytają się po prostu o wykorzystanie ich wizerunku do jakiejś gry. To jakby wydaje się naturalne, że po prostu nie wsadzą tej twarzy do tytułu czy miejsca, w którym tak naprawdę aktor mógłby się czuć niekomfortowo. No to jest jego prawo, to jest jego twarz, więc w tym momencie no jestem ciekaw, jak to ostatecznie zadziała. Związek odrzucił również nieograniczone wykupy cyfrowych replik bez silnego, jasnego uzasadnienia. No i tutaj cytat: wielokrotnie pytaliśmy, dlaczego nie mogą płacić za konkretną ilość wykorzystywania występu, który zazwyczaj śledzą, czyli dialogów i wizualnego występu dla przerywników filmowych. Brak odpowiedzi, wykupy jako struktura płatności z natury przynoszące korzyści pracodawcom utrudniają wykonawcom zarabianie na utrzymanie. Czyli tutaj jest właśnie próba ominięcia tego jednego podstawowego argumentu. Dana firma zgłasza się, że chce wykorzystać twarz danego aktora i później, że wykorzysta tą twarz w powiedzmy pięciu minutach nagrania i za te pięć minut aktor za użyczenie twarzy, które będzie wykorzystywane przez jakiś generatywny algorytm, dostanie określoną stawkę. Będzie ona oczywiście mniejsza niż stawka za pełne aktorstwo, gdyż nie trzeba będzie montować studia, nie trzeba będzie zakładać tych wszystkich strojów motion capture, ustawiać całej, całej aparatury, więc ta stawka będzie mniejsza, ale przez wykorzystywanie w wielu grach, no to aktor też zarobi swoje pasywnie trochę, ale jednocześnie to będzie też niższy koszt dla studia dewelopującego i to jest, wydaje mi się, taki uczciwy balans, gdzie po prostu aktor dostanie coś tam za wykorzystanie swojego wizerunku przez określony czas i nawet tego duże korporacje nie chcą zapłacić. I trwający strajk otrzymał poparcie z kongresu z obu stron, a niektóre studia przeprowadzają recasting aktorów po to, żeby zatrudnić oczywiście tych, którzy nie są w związku zawodowym, po to, żeby nie musieć się właśnie obawiać o te wszystkie płatności. dziesiątego kwietnia SAG-AFTRA otrzymało poparcie dla ustawy No Fakes, czyli Nurture Originals, Foster Art and Keep Entertainment Safe. Gdy została ona ponownie wprowadzona w Senacie, pierwotnie została przedstawiona w dwa tysiące dwudziestym czwartym, ale nie przeszła przed wyborami. W międzyczasie związek nakłania więcej studiów gier nieobjętych strajkiem do podpisania umowy tymczasowej, wchodząc w drugi rok strajku wobec studiów objętych umową Interactive Media Bargaining. W tym czasie związek zwrócił również uwagę na alarmujące luki w propozycjach A I od głównych studiów gier. Na początku marca aktorzy głosowi um, odkryli, że zostali nagle zastąpieni w grze Zenless Zone Zero deweloperami Hoyo, który właśnie podmienił sobie, podmienił sobie aktorów. W mediach społecznościowych tutaj Emery Chase wyjaśniła, że była niechętna do wykonywania pracy nieobjętej tymczasową umową SAG-AFTRA podczas strajku o ochronę przed A I, czyli no właśnie, to jest też inna taktyka firm, które właśnie nie chcą uczestniczyć w tych pertraktacjach i nie chcą uczciwie płacić za użyczanie, za licencjonowanie powiedzmy twarzy i głosu aktorów, czyli sobie po prostu zmieniają aktorów, którzy nie są w związku zawodowym.
Można i tak, kto bogatemu zabroni, natomiast wydaje mi się, że właśnie to, co SAG-AFTRA proponuje, czyli uczciwe zapłacenie za wykorzystanie wizerunku, licencjonowanie wizerunku na zasadzie takiego aktorskiego Spotify'a tak naprawdę, wydawałoby się jak najbardziej uczciwą i dość łatwą drogą do osiągnięcia celów dla obu stron. Natomiast widać, że nawet tego duże korporacje, w tym właśnie E A, Sony i tak dalej, nie chcą po prostu płacić. Niestety. I kolejna. Starbreeze odzyskuje I P. Starbreeze osiągnęło porozumienie w sprawie pełnego przejęcia praw wydawniczych do Payday trzy od Playonu, aby zrealizować szersze możliwości strategiczne dla pogrążonej w kryzysie marki. Sprzedaż Payday trzy drastycznie spadła w ostatnim roku fiskalnym z czterdziestu czterech i pół do zaledwie siedem przecinek siedem miliona dolarów. Starbreeze przyznało, że tytuł radził sobie znacznie poniżej oczekiwań już kilka miesięcy po premierze we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego i rozpoczęło program rehabilitacji, który według firmy jest na dobrej drodze. Z powodu, z powodu problemów z trylogią i szerszym biznesem Starbreeze usunął ówczesnego dyrektora generalnego Tobiasa Sjögrena, Sjögrena, przepraszam, aby mianować nowego lidera zdolnego do realizacji strategii skoncentrowanej na tworzeniu atrakcyjnych gier na własnych i licencjonowanych I P. Weteran E A Adolf Christiansson objął tutaj wolne stanowisko kierownicze w marcu. Teraz firma osiągnęła wzajemne porozumienie z należącym do Embracera podmiotem Plaion, który pozwolił jej przejąć pełną odpowiedzialność wydawniczą za trzeciego Paydaya. I tutaj cytat. To porozumienie umożliwi Starbreeze przyspieszenie rozwoju treści i realizację szerszych możliwości biznesowych dla całej franczyzy Payday. Czytamy w aktualizacji dla inwestorów, chociaż ta umowa oznacza zakończenie obecnego układu wydawniczego, kładzie również podwaliny pod długoterminowe partnerstwo między Starbreeze a Plaion w przyszłych projektach franczyzy Payday. Czyli mamy tutaj znowu takie marketingowe pitolenie, które generalnie sprowadza się do tego, że firma chce odzyskać więcej kontroli nad marką, więcej odpowiedzialności, ale też dostać więcej pieniędzy dzięki temu. Czy to wyjdzie im na dobre? Nie wiadomo, natomiast sama marka teraz nie jest aż tak dużo warta ze względu właśnie na to, jak słabo prosperuje. I tutaj Starbreeze wyemitowało nowe akcje reprezentujące dziesięć procent swojego kapitału akcyjnego w celu sfinansowania transakcji. No i kosztowało to trzy przecinek czterdzieści pięć miliona dolarów. I właśnie większość tej sumy poszła na wykorzystanie spłaty zobowiązań wobec Playonu po to, żeby przejąć z powrotem sobie tą markę. Czy im to pomoże? Nie mam bladego pojęcia, ale no, tak naprawdę Payday trzy jest kompletnie zbędny na rynku. Tak naprawdę wystarczyłoby, żeby Starbreeze produkowało content do dwójki. No ale no niestety tutaj bardzo źle poprowadzono strategię tego nowego produktu.
No i trochę tym skazali siebie na porażkę i dość duże właśnie luki w finansach. A szkoda, bo Payday akurat dwójeczkę sobie bardzo miło wspominam. Kolejna, nowy Doom z pseudo-płytą w zasadzie, czyli to już dzisiaj macie prapremierę, powiedzmy, czy Advanced Access Doom The Dark Ages. No i gra ma być dostępna zarówno w wersji cyfrowej, jak i fizycznej. No i oczywiście no, zawsze miło mieć to pudełko, przynajmniej ja lubię mieć pudełko z grą, która mi się podoba. No ale w przypadku akurat Dooma nadal trzeba będzie mieć połączenie z internetem, gdy się włoży płytę do konsoli. Nowy raport pojawił się od sieci Does It Play, który zajmuje się określeniem, czy gra faktycznie jest grywalna, czy też mogą pojawić się problemy, takie jak niedostępne serwery. No i potwierdzono, że gra nie jest w pełni dostępna na płycie, oznacza to, że nadal istnieje przeszkoda w postaci konieczności połączenia się z internetem, przynajmniej początkowo. Zauważono, że tylko niewielka część plików gry znajduje się na fizycznej płycie, na przykład wersja gry na PlayStation pięć zawiera tylko osiemdziesiąt pięć mega, rozumiecie? Czyli macie w zasadzie instalator, a wszystko inne jest do pobrania z sieci. To zaprzecza praktycznie sensowi posiadania tego pudełka poza trzymaniem artefaktu. To nie jest, to, to, to nie jest jakby w ogóle w jakikolwiek sposób sensowne. Tutaj mam masę gier, gdzie każde z nich w zasadzie jestem w stanie wsadzić do konsoli i zagrać w tym momencie bez instalowania jakichkolwiek łatek. No i w momencie, kiedy macie taki rodzaj właśnie dystrybucji, no to to praktycznie jest bez sensu, no bo i tak potrzebujecie serwera, z którego pobierzecie grę. Więc po uruchomieniu po prostu będzie aktualizacja online i pobranie tych kilkudziesięciu giga. No i co istotne, po pobraniu można się oczywiście cieszyć grą offline. Warto zauważyć, że wersja gry na Xbox Series X zawiera na płycie nieco więcej danych. Nadal jest to za mało, bo to jest raptem trzysta megabajtów plików gry. Więc no, dla mnie to podejście jest skandaliczne i kompletnie z czapy. Nie wiem, co sobie po prostu tutaj twórcy myśleli, dlaczego tak to dystrybuują, ale jak dla mnie to jest kompletny bezsens. I teraz przejdźmy do mniej typowego segmentu, czyli wydarzeń. Dzisiaj mamy w momencie nagrywania trzynastego maja i słuchajcie, jutro w całej Polsce o dziewiętnastej w wielu miejscach, w tym online i miastach takich jak Katowice, Kraków, Wrocław, Łódź, Częstochowa, Bydgoszcz czy Szczecin znajdziecie Pogradajmy. To musicie sobie znaleźć na Facebooku właśnie Pogradajmy portal i to są wydarzenia, w których zbieracie się z innymi graczami, twórcami gier i tak dalej. Macie narzucony jakiś temat do dyskusji, poza tym macie praktycznie dość dużą swobodę tego, jak to zostanie prowadzone w zależności właśnie od miasta. W niektórych są jakieś konkursy, w innych są rozdania nagród, w innych są powiedzmy granie w planszówki, karaoke. Każde miasto troszeczkę inaczej prowadzi Pogradajmy.
gdzie właśnie tym punktem wspólnym jest zasiadanie do jakiegoś tematu i tym razem jest to kwestia remake'ów i remasterów i o tym będzie właśnie prowadzona dyskusja w tym miesiącu. Wydarzenie jest za darmo, tylko znajdźcie sobie po prostu, gdzie jest prowadzone, bądź dołączcie online. W opisie będziecie mieli też link do Discorda, gdzie właśnie odbywa się to wydarzenie online, także zapraszam, jeżeli chcecie sobie pogadać o giereczkach. Jest naprawdę spoko. Następne wydarzenie, które już niedługo będzie miało miejsce, to Hello GameDev Conference i Hello Game Jam na D S W we Wrocławiu piątego lipca od dziesiątej i do szóstego lipca do siedemnastej. No i tutaj mamy konferencję połączoną z Game Jamem. Wejdźcie sobie po prostu, tutaj też będziecie mieć link w opisie na stronę konferencji, by sobie zobaczyć, kto będzie występował. Prawdopodobnie ja będę miał przynajmniej jedną prelekcję, ale też wielu innych deweloperów poopowiada troszeczkę o giereczkach z różnej perspektywy. Do tego właśnie jest Game Jam, także serdecznie zapraszam do odwiedzenia strony. Też będzie formularz dla ludzi, którzy by chcieli się jakoś tutaj dołączyć do właśnie budowania tej konferencji od strony właśnie udzielenia jakiejś prelekcji, panelu dyskusyjnego i tak dalej. Tak więc tutaj również zapraszam. No i jeszcze na końcu czternaście C Game Jam, to jest trzydziestego pierwszego maja do pierwszego czerwca, czyli najgłębszy Game Jam na świecie. Przez dwadzieścia cztery godziny, trzysta dwadzieścia metrów pod ziemią w zabytkowej kopalni Guido w Zabrzu. pięćdziesięciu uczestników będzie tworzyło gierkę. I tutaj wymóg tematyczny to jest wykorzystanie materiałów trzy D, zdjęć lub tekstur z Muzeum Górnictwa Węglowego. Co prawda bilet tutaj jest płatny, no nie mało, bo sto siedemdziesiąt pięć złotych, ale w tym czasie macie pełne wyżywienie na czas trwania wydarzenia i wycieczkę jeszcze po kopalni. Także myślę, że to jest bardzo fajne połączenie i pasji, jeżeli właśnie pasjonujecie, pasjonuje Was tworzenie gier i jednocześnie jeszcze zobaczenia czegoś ciekawego. No, są takie właśnie game jamy czasami, które są w nietypowych miejscach i wydaje mi się, że to jest świetna opcja do tego, żeby jeszcze zwiedzić jakieś ciekawe miejsce, poznać nowych ludzi, porobić giereczki i jednocześnie no macie już ten pewne tam warunki zapewnione do tego, żeby spokojnie tą grę tworzyć. Także również w opisie będziecie mieli linki do tego wydarzenia. Zostało jeszcze trochę miejsc, z tego co widzę na stronie wydarzenia. Pozostało jeszcze dwadzieścia jeden miejsc, także śmiało się zapisujcie, jeżeli macie taką możliwość. I to wszystko w tym materiale. Zapraszam do lajków, komentarzy, subów, dołączenia do Discorda, Patronite'a czy dowolnej innej formy wspierania, tak jak ci wspaniali ludzie, których widzicie teraz na ekranie. Linki znajdziecie w opisie. W ten sposób doceniacie też pracę Izy i Łukasza, którzy upiększają moje nagrania. Dzięki wielkie za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach na Okiem Deva.